Witam, zapraszam Was do restauracji Thien Phuoc, czy jakoś tak. Dzisiaj zjemy sajgonki, zupę ostro-kwaśną oraz wołowinę z czosnkiem. Sajgonki klasyczne, zjadliwe, ok. Zupa, no cóż, tutaj się zatrzymamy na chwileczkę. Zupa początkowo smaczna, ale w pewnym momencie odkryłem coś, co mnie zmurowało. No właśnie, groszek, cukinie i ananas. Zupa była ok, była zjadliwa, ale ten ananas i cukinia oraz groszek popsuły całe, całość odbioru. Później przyszła wołowina w czosnku z warzywami. I tutaj pierwszy kęs, super, ok, ale w pewnym momencie dokopałem się do, patrzcie moją minę, do, uwaga, co, kalafioro, cukinii. No okej, może, może być, ale to nie jest ten. Ale znaleźliśmy jeszcze brokuła, pieczarki i to już bardziej mi podchodzi pod włoszczyznę niż pod chińszczyznę. Na szczęście nie szczekało. Całość danie po prostu zostało popsute. No cóż, nie zawsze święto lasu. Tak wygląda koniec. Pozdrawiam, Stanisław Pan Kosmita z okazji Podróżnika. A jeszcze zapraszam na małe podsumowanie, które nagrałem tuż po wyjściu z lokalu. Trzymajcie się, dajcie suba i obserwację.
Wołowina z brokułem, z cukinią, zupa z broku, z cukinią, z ananasem. Kurwa mać. Tego bo nawet Polak nie wymyślił. Narodowy Chińczyk.